Witam bardzo serdecznie z tej strony VS dla najlepszej polskiej dziennikarki, ze mną SZULI. Witaj bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
Słuchaj, jesteśmy dzisiaj na jakże świetnym evencie, bo jesteśmy na Solo Combat Federation 1. Ja mam takie pytanko. Skąd pomysł na to, żebyś założył własną federację?
Słucham ciebie. Wiesz co, to było takie moje marzenie od takich już bardzo, bardzo wielu lat. No i co, dzisiaj to marzenie staje się faktem, jestem z siebie nawet bardzo zadowolony, że zapierdalam za tymi marzeniami i fajnie mi to wychodzi jak na razie. Zobaczymy, co dzisiaj zademonstruję, pokażą chłopaki, ale myślę, że jestem matchmakerem tej gali, więc dobierałem te pojedynki tak, żeby były po prostu emocjonujące, żeby coś się w nich działo.
Słuchaj, jak działałeś jako matchmaker? W sensie, jak pikowałeś tych wszystkich ludzi?
O, oglądałem, doglądałem, mam też swój obóz, z którego wyłoniłem czterech jakby zawodników, którzy dzisiaj walczą na obozie. Kolejny obóz robię 1 marca, na którym też wyłonię dwóch lub czterech jeszcze zobaczymy, którzy zawalczą na mojej gali, więc wszystkich serdecznie bardzo zapraszam, wszystkie informacje u mnie na Instagramie. <laughs> No szukałem, no niełatwa sprawa, aczkolwiek matchmaker, to organizator, do tego mam jeszcze swoich zawodników do przygotowania akurat do tej gali, no ale daję rady, zajebiście, jest okej.
No oczywiście, że jest zajebiście. Słuchaj, wcześniej miałeś doświadczenie takie jako scout, zanim zacząłeś zajmować się swoją federacją?
No wiesz co, ja bardzo dużo razy bywałem na tych galach jako walczący i jako kibic, no i to wszystko tak jakby zaowocowało na te wszystkie lata, że dzisiaj myślę, że ta gala będzie naprawdę na wysokim poziomie, jestem dobrej myśli, ale to trzeba poczekać i ocenić to samemu tak naprawdę.
No tak, wiadomo, nie? Podsumowywując tak naprawdę część pierwszą gali, która się dzisiaj odbywa, jesteśmy przed tym całym wydarzeniem. Czy ty sądzisz, bo wiadomo, w każdej takiej organizacji, w sensie jakby w każdym takim wydarzeniu było dużo potknięć, po tym wszystkim, czy dzisiaj jesteś, w momencie, w miejscu, w którym jesteśmy, jesteś z tego kompletnie zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony, jesteśmy przygotowani tak naprawdę na każdą, jakby każde potknięcie. Nawet jeżeli nam prądu by zabrakło, to <laughs> jesteśmy na to przygotowani.
Widziałem, agregat podjeżdżał. <laughs>
<laughs> Nawet dwa, nie? Nawet dwa, więc nie, naprawdę wszystko na wysokim poziomie. No chłopaki mają nawet matę w swoich szatniach, matę, rozgrzewkę, gdzie no mało galach jest tak, że gdzieś te maty jednak jakby nakładamy to też, żeby zawodnik był tak jakby komfortowo się czuł, żeby miał się gdzie rozgrzać i to też takie małe aspekty poza tak jakby tą całą otoczką są bardzo ważne i z tego co słyszę, to tutaj przychodzi, widzi zawodników, to mówi naprawdę wow, że są zadowoleni z tego wszystkiego, co się tutaj dzieje.
I właśnie też z mojej perspektywy widzę, że tutaj, wiesz, nie ma jakby pomiędzy zawodnikami złej krwi, nie ma napinki, jest czysto sportowo. To jest w tym wszystkim fajne, że dobrałeś tych ludzi w ten sposób.
Tak, dokładnie. Tak, powiem Ci, że wszyscy darzą z siebie z ogromnym szacunkiem. Tutaj wczoraj Delikatna spinka na ważenie Szczerbiński, Jakuszewski. Dzisiaj na pewno będą fajerwerki, ale tak to naprawdę czysty sport, każdy sobie piątki przybija, rozmawiają dzisiaj, wszyscy wchodzą po to, żeby zostawić swoje całe serducho w walce i ja, uwierz mi, bardzo w to wierzę, że te pojedynki naprawdę będą cieszyły oko, więc czekajcie, bo dzisiaj jakby odkryjemy jeszcze fajne karty na kolejną galę, która już niebawem dzisiaj oczywiście odsłonimy. Kolejną galę, na którą też was serdecznie zapraszam. Już niedługo.
Oczywiście sam czekam na te wszystkie fajerwerki, bo mój przyjaciel tak walczy w szóstej walce. Słuchaj, co możesz nam już zdradzić na temat dwójki? Bo jesteśmy tak naprawdę, powiedzmy, prawie pojedynce.
Aha. No, kiedy wrzucasz ten?
Kiedy będę wrzucał ten wywiad? Myślę, że jutro, no jakoś.
Jutro po poniedziałek, jutro. No to mogę wam powiedzieć, kolejna gala 18 czerwca w tej samej miejscowości, czyli Projekt Kępno. Dzisiaj zobaczycie, no dobra, w walce wieczoru zobaczycie Adriana Aresa Boszyńskiego, zobaczycie tutaj lokalną gwiazdę Goryla, Witaka Ariela. Bardzo fajne waleczki. Zobaczycie naprawdę jedną walkę, naprawdę jest mega sztosik, na razie jej nie odkrywamy, ale no będzie się działo, nie? Będzie się działo.
Jeszcze jedna sprawa. Jak dobierałeś komentatorkę? Bo komentatorka jest dla mnie bardzo intrygująca.
Wiesz co, no jak i dla ciebie, tak i dla innych. Widzę, że każdy jest zadowolony z tego. Szukałem komentatorki, naprawdę rozkminiałem nad tym i myślę, że ten duet Malczyński kontra <laughs> Malczyński z Sowińskim będą się uzupełniać. Obydwoje znają się na MMA, obydwoje walczą, mają fajne głosy, więc myślę, że to wszystko dzisiaj zagra i będzie cieszyło ucho przed waszymi telewizorami.
Także ze mną SZULI, Solo Combat Federation, część pierwsza. Dzięki za miłe przyjęcie, SZULI, personalnie.
Pozdrawiam serdecznie, dzięki wielkie, siemaneczko.
Cześć wszystkim.